Biegam, nie lubię, nie lubię, ale biegam. Dzień drugi. Pojawiło się pytanie, gdzie dobiegnę, skoro nie lubię biegać. No właśnie, i tutaj odpowiedź jest niesamowita, bo znajdę się w miejscu, do którego bym nigdy nie trafiła. Podświadomość, ona nie jest zła, to już mówiłam wczoraj. Ona po prostu powtarza, tak jakby odgrzewa kotlety. Robi to, co zna. Najmniejszej linii oporu. Tam jest fajnie, miło, przyjemnie, ciepło, leniwie. Wszystko, co wymaga trudu, tego, co ja zaczęłam teraz robić. Najlepiej to od razu zasabotować i odrzucić. Nie myśl o tym, dziewczyno. W ogóle co ty robisz? W ogóle po co ja tu jestem? Hej, jestem Monika. Zalogowałam się do tego wszechświata, by robić rzeczy wielkie, tak samo jak ty. Pamiętaj, też jesteś wielki, tylko z pewnej przyczyny utknąłeś w tym miejscu i wydaje ci się, że jesteś taki maleńki i że niewiele rzeczy może potrafisz, a na niewiele rzeczy masz siły. Słyszeć prawdę, to czasem boli. Już ja nie biegam, bo nie lubię. Ja cię, dziewczyno, co ty w ogóle wymyśliłaś znowu? Co to za odpał tym razem? Monia, weź, weź to ogarnij, dziewczyno, weź to ogarnij. Hasło dyscyplina. Nie wiem, jak wy reagujecie, ale ja się zawsze jeżyłam na dyscyplinę i zrozumiałam dzisiaj, że to dlatego, że ona jest mi trochę obca, bo faktycznie w moim domu jako takiej chyba dyscypliny po prostu nie było. Może też dlatego przypięto do mnie łatkę dziecka leniwego, które niewiele zdziała, niewiele potrafi. Nie to jest ten klucz. To dotarło do mnie dopiero dziś. Rychło w czas, nie? Świetnie. Jak to jest z tą dyscypliną? To nie chodzi o trzymanie bata nad kimś, tylko chodzi o samodyscyplinę, czyli takie miejsce, w którym ja skupiam się na umiejętności konsekwentnego dążenia do celu, nawet w obliczu trudności, czyli właśnie tego miejsca, w którym się znajduję. Jest jeszcze takie słowo kontrola. Nie mam na myśli takiej obsesyjnej kontroli, która wychodzi z lęku. Tam, gdzie jest lęk, <laughs> tam jest siedzenie na kanapie. Boi się utraty poczucia bezpieczeństwa.
To jest taki partner, albo taka matka, albo taka partnerka. Ojciec, który zagląda ci przez ramię. A z kim piszesz? O, pewnie mnie tam zdradzasz, la la la. Co ty tam robisz całymi dniami? 5 minut po czasie, jesteś w domu. Na pewno. To jest to i to. I to jest ta obsesyjna kontrola i temu mówimy dziękuję. Do widzenia, nadaję ci koniec. Skończyłam. Fajnie jest kontrolować myśli, które przebiegają przez głowę i wybierać. Dobra, ta myśl mi nie służy. O, a ta jest całkiem fajna, ciekawa. To ja się przy niej zatrzymam. Trochę ją podkarmię moją energią, bo jak w myśl załadujemy energię i czucie, to jest bardzo duża szansa, że to się zamanifestuje, bo właśnie tak się dzieje. I to nie są cuda. <laughs> To nie są cuda, to jest po prostu fizyka kwantowa. Nie zawsze musimy robić wszystko na 100%. Po prostu zrób małe kroki. To, od czego zaniechujesz. Nie wiem, czy jest w ogóle takie słowo, ale rozumiesz, o czym mówię. O, ale fajnie. Wow. Uuu, a to jest Dolina Elfów z drugiej strony. Jeśli dobiegłeś ze mną, to bardzo Ci dziękuję.